Zdecydowałem się na transfer, bo tutaj jest dostałem taką propozycję od tego klubu i tutaj też jest ta pierwsza liga i dlatego chciałem się tutaj też tak jakby rozwijać. I jestem też szczęśliwy, że mogę tutaj podpisać ten kontrakt. Moja pozycja na boisku to jest lewy pomocnik, prawy pomocnik, pomocnik. Moje strony mocne to jest szybkość. Lubię grać w defensywie też i tak samo umiem grać z przodu. Wyjechałem, jak miałem 13 lat i tam od razu grałem na najwyższym poziomie w juniorach. Później poszedłem do Stuttgarter Kickers, to jest ta drużyna właśnie, gdzie stamtąd przyszedłem tutaj do Olimpii Grudziądz i tam grałem w U17 w Bundeslidze, też z topowymi drużynami jak Bayern Monachium czy VfB Stuttgart i U19 tak samo, więc jestem bardzo zadowolony, że grałem na tym wysokim poziomie i chciałem tutaj pokazać się jak z najlepszej strony.